Witajcie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj zagram w grę pod tytułem Cuphead Obby. Kto zna Cupheada, ten wie, o co chodzi. I samouczek. To zacznijmy. Aha. Wyrzuciło mnie. Okej. Najpierw. No to akurat każdy wie. Chyba jeszcze mój dead. Dobra. Teraz skakuj na te bloki. No dobra. Hop, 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 hop. W porządku. Teraz pamiętaj, różo, że za różowy jest zawsze bezpieczny. Dobrze, zapamiętam, gościu. Okej. Czy dobra, czy to są takie, wiecie, to każdy zna. Rany. Teraz małe wyzwanie. Czy to jest, czy to wyzwanie? Wyzwanie. Dobra, ja ci tu już nie słucham. Dziadku jeden. W ogóle on się chyba Czajnisław nazywał. Napiszcie w komentarzach, czy dobrze mówię. Czajnisław. Tak, Czajnisław, bo pamiętam. Déjà vu. Dlaczego mi już tak źle idzie? Dobra, teraz gramy te, te kontrakty. No jakby ktoś nie wiedział, o co chodzi z kontraktami, to Cuphead. I pójdę może na... A spróbuję sobie drugą wyspę. Wiem, że powinnam od pierwszej zacząć, ale jakoś mnie bardzo ciekawi. Okej, tu są bossowie jacyś. Ej, clown. Chcę walczyć z klaunem. Ła. Clown mnie rozwalił. Masz, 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 masz. Okej. Tuśko. Ho. Ała. Dotknę nóżką. No co jest nie tak z tym klaunem? Co by się stało z twarzy z ryjokiem? O, szpagat zrobiłem. I wiecie co widzę? Ciekawe, ile razy jeszcze umrę. Bo to jest chyba jego dopiero... Tak, to jest dopiero jego pierwsza faza. Bo będzie mieć kilka faz.
Jakby to był koniec tego obby, to ja bym się cieszył. A tu wiecie, to jest jeszcze poziom ekspert, co już widziałem tam przy jednym bossie. Przy tych w- dziwnych amongusowych warzywach. Ale to już jest trudne. Nawet, że to nie jest ekspert. To już jest trudne. Dobra, teraz tryhard się odpalił. Ta, wiecie co? Dziwi mnie jedna rzecz. Ej, a czy to nie była ta pierwsza, wiecie, faza? Że on jeździł sobie tą swoją motoróweczką. Czy to jest coś zgliczowane? Czy co? Jak ja nie umiem, dobra. Wiecie co, co? Chyba pierwsza wyspa. Albo spróbuję, może on był tylko taki trudny. O Jezu Maria, co? To, a co, to nie jest chyba takie aż trudne. Okej, ładny, ładny, to akurat ładny jest. Jak ten clown wyglądał, jakby był po roku w Rosji. Ej, to jest chyba łatwiejsze. Ale się potknąłem i tak. To się nie liczy, czy łatwiejsze, czy trudniejsze. Jak się potkniesz, to, to zawsze myślisz, że o, jakie, jakie trudne to jest, dziadostwo jakieś. A to jest bardzo proste. I to była chyba ta... O, checkpoint. Zgadnij, na które żelki mam skoczyć. Y, ten. Ten. Squid Game normalnie. Ten. Ten. Co jest? Ja mówię, ja tego nie przechodziłem wcześniej. I, a ja normalnie jakbym znał cały kod już od stu lat. A teraz nie działa. Może ja skoczę mu, może po kolei trzeba skakać. Tu trzeba było tu chyba skoczyć. Tak, tu trzeba wskoczyć, tylko ja mu na... To powinno być bardziej płaskie. E, no. Mam jeden dylemat. Czy ja to przejdę chociaż jedno obby w tym odcinku? Jedno obby i za chwilę będzie w sumie odcinek, gdzie Będę uciekał przed S C P z dwójkiem. Tak, nagramy odcinek razem, bo chciał już nagrać kiedyś. A wtedy przestałem nagrywać. Na jakiś, to było oczywiście, jak to każdy wie, to przestałem nagrywać, to było tylko na trzy tygodnie. No, robi wrażenie. Jak to powiedział najlepszy mem na świecie. mister Krycha. A tam daleko jeszcze. To jest końcówka. Jestem w połowie. Ameno, ameno, ma i nagrywać będę pana mięso, bo on jest mięsem. Pan, mie-, pan mięso. Oczywiście dwójkę, po zauważyłem na internecie mister Meat dwa. Jedynkę bardzo dobrze znałem. Przecież nigdy nie grałem. A to się bał tej gry. Jak każdej gry horror. Dzieciuk się bał. A byłem naprawdę takim kidosem jeszcze. No, w hobby to nadal jestem. No jak to jest? Trzeba przejść. Wyłącz mi tego kapsloka, bo... Kapsloka. Kapsloka! Te moje nutki to... Ten moje nutki w ogóle dostało zawału. Ja nie wiem, czy ja już pokazywałem. Ja teraz zmieniam. To jest dziadowskie. Ohydne. Najgorsze. Gościu, jestem lepszy od ciebie. Ała. To robi wrażenie. A go, aha, gościu ma jeszcze glitcha. Bo ja już próbowałem w tą grę, żeby... Bo... Trzeba spędzić tyle czasu, żeby glitch przestał działać. O właśnie, widzieliście, trafiłoby nas z powrotem do lobby. A nie wiem, czy ja samemu tego nie zrobię. Po prostu wracam sobie do teleportera. W Cupheadzie przecież można było wychodzić z bossów. Nie wiem, czy w taki sposób, ale okej.
Dobra. Kolejny boss, który mnie po prostu tak wkurzy. Znowu jakieś jakie jajka. A to jest ten ptak, który się na końcu rozwalał. Bo którego nie wiem co, ale coś pewnie F B I przyleciał. Zabili z niego jajecz... gołąbka. Ej! Ale to jest tysiąc razy prostsze. Co się, co to jest? Co to jest jakiś dzieciuk? Śmieciuk. Tu, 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 tu. Sonic. Déjà vu. Aleluja, aleluja. Ksiądz się buje na hamaku. Aleluja, aleluja. Aleluja. Hop, hop. I hop.
No tu się kładę, to bo tam jest łóżko w pokoju, tu się kładę, będę ci kładać
Ała. Ała. E.
albo na dół pójdę na łóżko.
Nie, Kamil. Kamil.
Okej.
Oki, doki. Oki, doki, dwa bobo. Jestem nubkiem. Ja jak mi nubkiem pójdzie lepiej, to dokupię jeszcze jednego nubka. Uff, nie, nie będę musiał wydać robuxów na jeszcze kolejnego nuba. To bym jeszcze kupił sobie nub aurę. I by mi tą piękną usunęli, a bym musiał usunąć sobie tą piękną. A bo bym wózek inwalidzki sobie kupił. Tak jeśli do do czwartku dobijecie, do tego czwartku dobijecie, nie wiem, siedemdziesiąt subskrypcji, kupuję te, te, taki wózek Rainbow inwalidzki w Robloxie. No fake. A w ogóle pytacie się, dlaczego tam nie staje, widzicie to. Tak pewnie bym tam stanął. I tam wygląda tak, to za łatwo wygląda. No ale to jest mega trudne. No, widzowie. To przecież trzeba być jakimś pro parkurzystą, żeby to przejść, wiecie. W... A w ogóle mi się buźka zmienia. Nubków za dużo wypiłem.
Tak. Te nubki dwa były za mało. A jakby ktoś nie zauważył. Mam milkshake. Dlaczego w ogóle on jest taki półgniezdowy? A tamten ptak to... Dlaczego w ogóle był jakiś gniazd? Czyli takim domkiem na, na ptaki. Domkiem na ptaki. To źle zabrzmiało. Jakby wiecie, ktoś więził ptaki w domkach na nie. Nie ich domki, tylko na nie. Co to, co to, co to jest? Unikam. Unikam. To jakieś serca są. Wypluł swoje serce. Jeśli tam... W... Ej, czy mi teraz... Dobrze idzie, chciałem powiedzieć. Nigdy nie można się chwalić w grach. Idę na kolejnego bossa. Idę na pierwszego bossa. To powinien być automatyczny, że przycisk. Wróć do lobby. Tak jak tu przyszłem. Tak jak tu przyszłem, malutek. Tak jak tu dziad głupi przyszłeś. Obsrańcu jeden. Tak dziwnie się z tym czuję. Ała. Tylko mam jedną sugestię. Te pióra to są jakieś e, z kolcami, a te jajka to są jakieś śliskie. Znaczy te skorupki w sumie. Dobra, cisnę z tym bossem jak w lezie. Przechodzę go. I nie ma, że nie. Jak nie przejdę go, to po prostu wrzucam pusty odcinek. A później wrzucam Piggy Intercity, bo brałem jakąś grę. O Piggy. No i to normalnie na sklepie była jakaś gra o Piggy. I to jeszcze taka wyglądająca jak Roblox. I to jest wspaniała grawitacja w Robloxie. Dotkniesz czegoś od pół metra dalej? Zabiję cię.
Centymetr jesteś koło tego? Nie zabiję cię. Um, bo się... Czuj się... Czuj się pokonany. Bo, bo będziesz tym ptakiem, co tam był taki w... Inwalida ptak tam był w ogóle. Ja tego nie rozumiem. Tylko dlaczego to jest jakiś kidos? Bo on, on, on się odmłodniał? Bo na pewno to, a to nie jest to sam ptak. Widać. Ta, pewnie to jest jego kidos. Mały dzichu. To w ogóle wygląda, wygląda jak D N A. Nie tylko dla was? Nie tylko dla mnie? A, chyba gościu chciał połączyć sobie kilka kabli. Mówię, że mu światłowód nie działa w domu. Dlaczego to są w ogóle jakieś jajka kurczate? Wychodzę z tego bossa i dla pierwszego, tylko pewnie przejdę w minutę. Bo to nie jest na mój mózg. Tylko nie piszcie w komentarzach, o ile go masz. Bo się wkurzę. Jest. Wara od was, ode mnie. A co tu jest? Upewnij się, że polubiłeś... Tak, wiem, że polubiłem grę. Nie lubię gier. Gościu, ja to zrobiłem, zanim przeczytałem tę tabliczkę. Tu kolejna. O, proszę. Tak, takie coś easy. No dobra, tu umarłem po... Spację nacisnąłem. Gram na telefonie i mam spację nacisnąć. To wspaniale. A nie gram na laptopie, ale nagrywanie się zepsuło. O, to robaki. Jak... I to są robaki jakieś. Ała. Tu, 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 tu. Wiecie co? Zostawcie łapkę w górę dla niego. Bo on trochę... Nogi go będą boleć. Wszystko go będzie boleć po tym odcinku.
Elotka sto dwadzieścia pięć. U, płaczący jakiś obesrołek. Dziadu jeden. Co ty tak płaczesz? Mleko ci się wylało. Mama ci powiedziała, żebyś poszedł po mleko? Kto zrozumie, ten zrozumie. Tam był, tam będzie już knockout. Znokautuję ci, dziadu jeden. Tu mało checkpointów. Bardzo mało. Tylko co to był za dźwięk? Y. Ktoś tu Tankmana udaje. To też niektóre osoby zrozumieją, a niektóre nie. To już dwadzieścia minut, a ja ani jednego bossa. To co? Ale mnie wywaliło. W ogóle w sumie fajne tło. A, bo w sumie tak, można też. Aleluja, kończę z tym, bo muszę nagrać kilka gier, to nała.